Proszę, żebyście to zrobił, robi w przypadku zrób mi kawę, proszę. Przynieś mi, daj, daj mi proszę papierosa. No ale teraz, jeśli nie uży, jeśli dzisiaj, nawiązuję do Leona czternastego, jeżeli on rozpoczyna pontyfikat i swój, swoją mowę programową mówi w wywiadzie, a potem jest dokument, dzisiaj to się nam wyświetla przed oczy, który nie ma charakteru dogmatycznego, nawet jako encyklika, czyli o randze takiej jest list, ale zasadniczo jest odniesiony do spraw doktrynalnych, tylko ma walor duszpasterski, to co ten walor duszpasterski sprawia? Że to, co nie jest dogmatycznie obowiązujące ze względu na naszą słabość, przewrotność, stanie się praktyką. Bardzo piękna metoda. Tylko jest diabelska w sprawach Bożych. Bo w sprawach Bożych jest tam, gdzie istnieje obowiązek rozkazu, jest rozkaz. Czy dowódca w wojsku mówi, proszę cię, żebyś to zrobił? Proszę, żebyś to zrobił. Robi w przypadku, zrób mi kawę, proszę. Przynieś mi, daj, daj mi proszę papierosa. Ale że jak cię wysyła gdzieś tam, coś zrób, wykonaj zadanie, nie mówi, że cię proszę. Tylko otrzymujesz rozkaz. I na koniec jest zrozumiano, zrozumiano. I co jest? Wykonać, odmaszerować. A zobacz, zwróć uwagę, najważniejsze dzisiaj sprawy w Kościele, jak są rozstrzygane. Hierarchowie proszą, biskupi proszą, zachęcają, radzą.